O tym, co działo się na rynku surowców w dwa tysiące dwudziestym roku, będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo ciekawe jest dla mnie to, co dzieje się z rynkiem, y, drewna, który okazuje się bardzo atrakcyjny. Przebijam chyba nawet w srebro, jeśli się nie pomyliłem.
Co ciekawe, po tym bardzo burzliwym roku, jeszcze nie zakończonym, ale już chylimy się ku końcowi tego roku, patrząc na zestawienie rynku surowcowego, na pierwszym miejscu mamy, co ciekawe, drewno. Ceny drewna w tym roku wzrosły o ponad sto procent. Oczywiście mówimy tutaj o rynku kontraktów terminowych w Stanach Zjednoczonych, więc oczywiście ceny drewna na świecie i to, jak się te ceny zachowują, mogą się różnić. Natomiast jeżeli mielibyśmy sobie wybrać taki rynek, który z kontraktów terminowych, który zyskał najwięcej, byłoby to drewno notowane na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Jest to związane z tym, że mieliśmy do czynienia z bardzo wysokim popytem, co ciekawe pomimo pandemii, popytem związanym z rynkiem nieruchomości, przede wszystkim z budową domów jednorodzinnych w Stanach Zjednoczonych oraz ograniczeniem podaży. Ta, te ograniczenie podaży wiązało się przede wszystkim z tym, że na drewno kanadyjskie było nałożone cło, wobec czego po części nie opłacało się tego drewna sprowadzać. Natomiast to jest tylko i wyłącznie taka ciekawostka z rynku finansowego, gdyż oczywiście inwestorów z Europy interesują rynki, które są tutaj najbardziej płynne i, i jakby najbardziej popularne. No i patrząc jakby na, na te, te surowce, które, które zachowywały się najlepiej, no to przede wszystkim srebro. Srebro jest zdecydowanym liderem pod względem wzrostu wśród tych najbardziej popularnych surowców. Srebro zyskało około czterdzieści procent w tym roku, więc jest to naprawdę bardzo solidny wzrost, czyli drugi rok z rzędu mamy rynek, który jest powiązany z rynkiem metali. W zeszłym roku, przypomnę, najlepszym surowcem był pallad, który w tym roku znajduje się gdzieś tam bardziej z tyłu, natomiast teraz mamy wzrost srebra, który wynika przede wszystkim z tego, że mieliśmy popyt na metale szlachetne, ale również popyt na metale przemysłowe, gdyż później, później mamy też surowce przemysłowe, które bardzo mocno zyskały.
Właśnie, a jak wygląda miedź? Bo ona w li-, miedź bardzo drożała w listopadzie, a w skali całego roku?
W skali całego roku też mamy bardzo dobrą, dobrą sytuację na rynku miedzi, bo mamy wzrosty w zależności od kontraktu, który, na którym bazujemy, to jest wzrost o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, więc miedź jest też bardzo dobrym przykładem wzrostów. Oczywiście rynek miedzi oraz srebra jest ze sobą bardzo połączony ze względu na to, że te surowce wydobywane są razem, więc w momencie, kiedy mamy do czynienia z problemami wydobywczymi dla miedzi, to również oznacza mniej srebra na rynku.
Największy przegrany, no domyślam się, że na kontraktach to jest ropa naftowa.
Jeżeli chodzi o największego przegranego, to niekoniecznie mamy ropę naftową, bo ropa naftowa, ropa naftowa wzrosła, wzrosła, co ciekawe, pod, pod różnymi względami, biorąc pod uwagę to, jak zachowywała się ropa w kwietniu. Oczywiście tutaj mamy też kwestię rolowania, więc o tym trzeba pamiętać. Natomiast największym przegranym w tym przypadku są produkty ropopochodne, czyli, czyli benzyna czy, czy destylaty w Stanach Zjednoczonych notowane na, na amerykańskich giełdach, ale również takie rynki jak, jak trzoda chlewna czy, czy bydło, ze względu na to, że mieliśmy ograniczony popyt na, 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 te, na te towary, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również przede wszystkim w Chinach, co jest oczywiście związane również z pandemią. Natomiast ogólnie patrząc na rynek surowcowy, no to mamy, mamy bardzo dobry rok teoretycznie za sobą, ale tak jak wspomniałeś, ropa naftowa zachowywała się, biorąc pod uwagę cały rok, dosyć negatywnie, co wpłynęło na to, że indeks Bloomberga dla rynku surowców stracił sześć procent na ten rok. Chociaż patrząc na inny indeks surowcowy, indeks C R B, który również jest bardzo popularny, tutaj mamy już wzrost rynku surowcowego na poziomie siedmiu procent, ale to wynika z tego, że mamy różne składniki w tych, w tych indeksach. W przypadku rynku C R B, indeksu C R B liczą się zdecydowanie bardziej surowce rolne niż na przykład surowce energetyczne, wobec czego no, różnie można patrzeć na, na te rynki. Przede wszystkim jakby ten rok jest bardzo dobry dla rynku metali przemysłowych, szlachetnych oraz po części dla rynku zbóż.
A gdy rozmawialiśmy na początku czwartego kwartału tego roku, działo się wiele na rynku kawy. Kawa drożała bardzo.
Kawa drożała bardzo, ale patrząc z perspektywy całego roku, no to mamy, mamy w tym przypadku spadek niewielki, bo około pięcioprocentowy na poziomie całego roku. Więc jak widać, jakby tutaj kawa w dalszym ciągu nie może się wybić z takiej wieloletniej konsolidacji. Tutaj cały czas operujemy pomiędzy poziomem stu a sto dwadzieścia, sto trzydzieści centów za jednego funta i jak widać na razie perspektywy dla tego rynku nie zmieniają się raczej na pozytywne, choć oczywiście trzeba patrzeć na to, jak będzie się zachowywał amerykański dolar, czyli jeżeli będzie słabł w przyszłym roku, jest to szansa dla odbicia dla reala brazylijskiego, czyli jeżeli będzie drożał real, może dojść do ograniczenia podaży ze strony Brazylii, więc być może przyszły rok dla kawy będzie w końcu lepszy.
O tym, co najciekawszego działo się na rynku surowców w dwa tysiące dwudziestym roku, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję.